Halo, halo, hej, cześć, dzień dobry wam wszystkim ludzie, z tej strony Kzakiz. Yy, jak mówiłem, no mówiłem, że G T A będzie yy, zawieszone. No, wyszła nowa aktualizacja, więc musimy ją razem sprawdzić, więc zobaczmy, co w niej będzie. Bo kompletnie się zmienili twórcy. No i jak na razie widzę, troszkę graficznie wygląda inaczej. O kurde. Ej, no powiem wam, że jest ciekawie. No, kucniemy sobie, hehe. Ale to jest głupie, że też jak kucniemy, to nie możemy chodzić. Dobra, na czym my skończyliśmy, bo ja nawet nie sam nie pamiętam. Yy, też się właśnie jakoś niedawno dziwiłem, dlaczego yy, dostaję, no, ostrzeżenia od tego YouTube'a. Yy, I wyszło na to, że po prostu... Jezus, czekajcie. O! Yy, wyszło na to... Właśnie tak uciekać. Yy, wyszło na to, że po prostu się okazało, że muzyki do końca nie miałem przyciszonej. Ale więc dlatego się tu też okazało, że yy, no, dostawałem te ograniczenia, ale już na szczęście wracamy. No niestety nie pokażę wam już G T A trzy, no bo już przeszliśmy praktycznie, ale szczerze, no graficznie wygląda jeszcze inaczej ta gierka, taka troszeczkę może z P S dwa, jakby, no wiadomo, no jeszcze może taka wersja nie wyszła, ale nie, nie mam pojęcia. Ale szczerze graficznie ładnie, ładnie to wygląda. Nie wiem jeszcze jak tutaj z bugami niektórymi, ale no twarze zostały jakie są. Yy, mówiłem też, zmienili się twórcy, bo ja się tutaj trochę. Dobra. No i cóż, podjedźmy, zobaczmy, jaką misję dla nas ma Diaz. Powiem, że ma. Więc spójrzmy. Diaz, co ty tam dla nas masz? Nie będę nawet próbował tego czytać, tylko osiemdziesiąt sześć widzę. Zobaczmy, co tam Diaz dla nas.
What kind of incompetent fool are you? Fool! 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 Tommy!
What, Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you. That's the problem with this business. What do you think you're doing? These pricks have failed me miserably. Soon any mom and pop will think they could sell Gallo in Vice City. What next, huh? The stinking mafia? That gang place is a fortress at ground level. So Quentin here, Quentin, Quentin! He'll fly you over the area. Eradicate them! What do you think you're doing?
Okej, czyli Lance jest z nami.
What are you doing here?
Hey, I've been asking around, and it's obvious that Diaz jumped the deal and iced my brother.
And he'll kill you too.
I can take Diaz.
No, listen to me. I'll handle Diaz. He's beginning to trust me.
Hmm. No dobra.
Czyli tak lecimy helikopterem, nie wiem, czy my sterujemy, czy nie. Ten, no i okej, czyli...
One thing puzzling me. What's with Quentin?
Uuu.
I don't know. I always kind of liked it. Quentin Vance.
Vance? Your name's Lance Vance?
Hey, I got enough of that at school.
<laughs>
Lance Vance, you poor bastard.
Where the hell are we headed anyway?
Prawn Island.
You ever fire one of those from a whirly?
No, I'll get a bit of practice on the way, though.
Da radę.
Okay, we're almost there.
A ja i moja celność.
We'll make a couple of passes. I'll take out as many guns as you can.
Trochę też nie grałem w tę gierkę, no to wiecie, tego się God of War'em.
Then I'll sit you down and you're on your way.
Znaczy skończyłem tam nagrywać go, więc po prostu jest wstawienie mnie czeka i montaż. Najpierw montaż, potem wstawienie. No dobra. Elo!
Damn, this is the war zone. Let's take out some of those guns.
Witam panowie. Kurwa, ja wcale nie wiem. Nie wymagajcie ode mnie jeszcze tych się, muszę się trochę poduczyć. Trochę mnie w tej gierce nie było. To co tu mamy? A, koledzy. Koledzy się zbiegli. No dobra, widzę, celność mi powoli wraca, więc dobrze jest. A jak strzenie, no to się nawet nie zdziwię, ale... Dobra, spokojnie, mam jakiś van.
We're taking hits here, man.
Dobra. Dobra. Tutaj jakaś beczka. Ciebie, ciebie. Czy nie będzie? Na razie rozwalę te samochody. Gdzie jesteś tu jest? Kurna, ten. U. Czekaj. Dobra. Gdzie teraz tutaj?
This thing ain't cheap to fix. Take them out.
Dobra. I teraz jeszcze będzie. Tu jeszcze jakiś. Matko Boska, moja tenuta jest po prostu tak dobra jak... No i dobra, tutaj. O.
You on my turf, asshole.
Are you ready?
Dobranoc. Dobranoc.
Okay, you're on your own from here.
No.
Good luck, brother.
Nie udało się, dobra. Yy, czyli tak, idź na dach i zbierz, zabierz forsę, dobra. Zabierzmy, czekajcie, weźmy sobie... Nie, dobra, możemy wziąć to, ale nie, to nie jest. Ej, dobra. Możemy chodzić po tego, ej, no zajebiste okienka, nie wiem, czy to było wcześniej. No tak, nie możemy, no ale to już mały problem, ale no ciekawe to wygląda. Dobra, czekajcie. Dobranoc. Ty, dobra. Uważać też. Dobra, czekajcie, weźmiemy sobie inną broń, na przykład weźmiemy takiego Kru-, Krugera. No i łepek stracił. Dobra, weźmy sobie też amunicję, bo też nigdy nie wiadomo, gdzie się przyda. Weź, niech ktoś jeszcze we mnie napierdziela. O, nie widzę. Który to był? Nie widzę, czekajcie, ja szukam też w góry, bo wejście na górę. Wiecie sami, że ja też tutaj... Szczęście. Mam tu chyba jakieś wejście mamy? Nie. Gdzie jak się wchodzi na górę tam? Wiecie, tu też nie, wybaczcie mi, bo ja też nie grałem praktycznie nigdy w Vice City, to wiecie sami, że... Dobra, czekajcie, jeszcze tu popatrzmy, czy coś znajdę. Hmm? Co? Ej, o co command? A. Dobra, tu były schody. Bieramy teczkę. I co teraz? Dobra, helikopterem do nas. Leci. Lens Benz. Dance. Jakoś, jakoś nas zabrał, to my wracamy. Jeszcze coś będziecie mówić, czy nie? Okej, mamy dwa tysiące. I tak. Mamy misję dla kogo? Jest jeszcze, czekajcie, jak się sprawdzało? O. Avery. Dobra, no to chodźmy do Averego. Też chcę tak zrobić, że nie będziemy siedzieć na jednej misji, tylko będziemy tak jedna, druga, jedna, druga, nie? Żeby to też tak wyglądało, a nie tylko u jednej osoby. Bo jednak to nie będzie ciekawe, jak będę tylko u jednej. Oczywiście, jeżeli zostanę na jednej, to będziemy robić w jednej, ale jak będzie po prostu więcej takim G T A, jak na przykład G T A San Andreas, no to spoko, nie? No, na razie to... Nie, ale powiem wam, że graficznie gierka mi się bardzo już podoba, że na pewno jest lepiej niż poprzedni, więc... No ciekawie jest. Dobra, zobaczmy, co dla nas ma Avery. Mamy telefon, no to odbierzmy.
Tommy, it's me, Colonel Cortez. Look, senor, I believe you are a man Can get things done. You please help me. You can find me at the boat, huh?
No i mamy jeszcze dla Corteza, no super. Dobra. Pogrzeb. Znaczy, jak dobrze przeczytałem, to jest raczej.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this is Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
No co, coś mi to mówi nazwisko. Czy nie, czasem jest G T A też Liberty City F.
Uh, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
G T A trzy.
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a gang lord died. You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it. You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Proszę sobie strój gangu małej. Hawanie. Dobra, gdzie to jest? Okej, czyli to jest tu. No, to już mamy drugie miasto i zablokowane. Zajebiście. Podoba mi się to. Bo wiecie, dzięki temu, że to akurat teraz będziemy mieli blokowane, to ja sobie akurat zrobię jeszcze misje strażackie, bo jednak one chyba dadzą nam, że to mi, to mi będzie odporny na ogień, a to może być bardzo przydatna umiejętność. Na szczęście to nie jest jak G T A trzy, bo tu, y, że po prostu jak na początku tego nie zrobimy, to jesteśmy potem w dupie. Oczywiście mogę zrobić później, ale zrobię to niedługo. Jak teraz akurat odcinek leci, to ten szczęście też sporo amunicji mam. Co też tutaj trochę dupę ratuje. sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy też nie jest źle.
Drive with coffee in your hand?
No dobra, jesteśmy w drugiej części miasta, więc zapowiada się ciekawie. No zobaczmy, co też ten... Jak, jak my w ogóle będziemy wyglądać? Dobra, cyk. Spójrzmy. A, ten strój, no dobra. Tutaj przywódca gangu przy, przy zakładzie pogrzebowym Romero. Dobra. Kopie.
I need this right now.
Piękny dźwięk. Dobra, jedziemy. Co to jest? Aha. Ue! To jest kurwa. O, się głupio wyjebałem. Dobra. Yy, tędy przyjedziemy, czy nie przyjedziemy nigdy? Widzę jakieś przejście? Więc raczej damy radę. Spokojnie. Dobra, tędy.
Ale ten dźwięk, jak uderzył Tomiego, to był piękny po prostu. Podobał mi się. Ech, dobra. Wspaniale, zauważyliście. Ma to mieli, nie? Buongiorno!
What do you think you're messing with, pal?
O kurwa! Dobra. Palta gumę. Ja stąd spierdalam. Dobrze, że mam motor, to już mam łatwiej. No tak, mhm, łatwiej, no. Kurwa, przebili mi opony jebańce. Dobra, damy radę. Jedziesz to mi. O! Ja też nie wiedziałem, nie wiem. O kurwa, dobra, czekajcie, zmienimy sobie już.
Don't make me use this. It was only gonna end like this.
Zjechaj, szmato. Nie będziesz mi tu przeszkadzać teraz. Nie przyjechałem. Dobra, jedźmy. Na szczęście yy, robiłem te policyjne, to tam jakoś to wiem co i jak. Znaczy, robiłem to tam w którymś odcinku chyba. Znaczy, nie robiłem na odcinku, ale siedziałem długo, żeby je zrobić, więc no. Dzień dobry. Jaka pogrzebowy? Ja czy ja mogę zniszczyć furę? E, lol? Ja nie wiem, czy ja mogę furę zniszczyć, czy nie mogę. Jesteśmy niedaleko Diaza. Dobra. To. Dawaj, dawaj. Dobra. No i gdzie spierdalać? Hit. Dwa i pół tysiąca, nieźle. Pierdalaj. Dostarczy modyfikowana do Dobra, czyli tak, zrobiliśmy misję dla yy, tutaj Averego, nie tylko jedna. Szkoda. No dobra, lecimy do Corteza. Zobaczymy, co on tam do nas będzie miał. Dzień dobry. Wiecie, to też mi się by przydała kamizelka, bo jednak z kamizelki to tak trochę lipa będzie chodzić. No bo jednak sami wiecie, jaki ten przestępczy świat jest. Także. A też wiadomo, jak kamizelka będzie, akurat powiększyłem sobie ją, więc też to tutaj pomoże. Żyćko. Warto sobie. No i na telefon.
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. Did you ever think of that, prick?
You kill Leo? You must have big cojones. Wanna work for me? Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Okej. Okay. Ja dobrze znam tą postać. Powiem wam tak szczerze. Tutaj, Tak, tak. Tam odwiedzimy już w następnym odcinku. Nie będę na razie tam specjalnie zajeżdżał. Ale pewnie najpierw zaczniemy misję u Diaza. A potem pewnie u tamtego, ale jeszcze ja tutaj nie jestem pewien co i jak. E, no i też jak mówiłem, miało być z samego God of War, co okazuje się, że będzie jeszcze G T A. No kurczę, no. Aktualizacja była, no to trzeba było zobaczyć ją, nie? Znaczy G T A San Andreas trochę tam już sprawdziłem, już wiem jak to wygląda. Nieźle, ale wiadomo. Najpierw ogarnijmy Vice City, a potem G T A San Andreas. Eee, ty, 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 to. Jeszcze tak na... E, czekaj, wyjdź. Eee, tutaj. O, piąteczka. Dobra, ruszajmy do Corteza, zobaczymy co on tam chce. Możemy też dostosować hydraulikę, ale my na razie w to się nie bawimy. Zobaczmy co ten Cortez chce. Ciekawe, czy są jakieś przypisane pora, czy po prostu mogę iść, bo mogę, chyba tak. Tak jest. O nie.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
One does not wave accusations at a man like Diaz. I'm merely thinking out loud. No matter. I have a proposal that you could profit from.
I don't have time to run more errands, Cortez.
I would have thought a man with such dangerous dates would be hungry for opportunities. Please, Tommy, at least hear me out.
Go on.
I have a buyer for a piece of military hardware that is being taken through town. Pick it up for me, and once you get it, I want you to call me immediately. Then...
No ja wiem, co to jest za misja. Dobra. Cześć, dobra, czyli tak. Yy, jak pamiętam, tu jest tutaj... O, ukradnie czołg bez uprzednio wojska w misji, tak jest. Yy, czyli tak, musimy jakoś to zdobyć, ale jak? Jeszcze nie mam pojęcia. Szczerze, nigdy tego nie robiłem. Czy to musimy po prostu wszystkich zabić, czy po prostu wysadzić na przykład jakąś bombą? Nie mam pojęcia, tak szczerze wam powiem. Dobra, sprawdzimy to oczywiście. No. No jak się nie uda, to się nie uda, bo raczej do takich trofeów... Dobra, e, sprawdziłem. No i yy, się nie zalicza do tutaj platyny, więc tutaj trochę mam wywalone. I zobaczymy, co to jest w ogóle. Okej, to jakieś samochody się zblokowały, super. Dobra. Nie mam pojęcia jeszcze jak, co tu zrobić, ale zobaczymy. Co to jest?
Znajdź sposób na porwanie czołgu. Dobra, no i co ja mam zrobić? Jeżeli mam to po cichu. Chuj wam w dupę.
Convoy! Halt! Civilian, move away from the tank! Get that civilian vehicle out of our way!
Lol.
Sir, moving vehicle, sir! Civilian in the tank, stop it!
Defensive position!
Hihi. Dobra, to się nazywa.
Security protocol, Delta India Echo Trigger. Vehicle self-destruct initiated.
Dobra, gdzie to jest? Dobra, czyli jedziemy tam, okej. Okay. Dobra, musimy się tutaj widzę sprawdzać. Nie, musimy się sprawdzać, dobra. Bo tak to kabum. Dobra. Jedź czołgiem do garażu. Dobra. O. No i co, udało się? Dobra, no nie zrobiliśmy tego. Pewnie bym musiał jakieś zamieszki wcześniej zrobić. No i dobra, no skoro już jesteśmy tutaj nawet, to już chodźmy zrobić tą pierwszą misję dla tego chłopa.
You want a serious problem, man?
No i zobaczymy, co on dla nas będzie miał do zaoferowania. Dobra.
Sí, man. Hey, easy, papi. This man's for me. You. You the boy? Oh, yeah. You the boy. I think so, you know.
No, I don't think I do.
Oh, yeah? You come here, tough guy. You think you'll take me on? You think you'll play stupid with me?
No, I think you're playing plenty stupid enough for both of us.
Hey, he call you dumb, son.
And I call him a little girl, papi. Look at him, all dressed up like that. What is this, ladies' night? You some kind of tough guy? You dress like a woman? You got on panties like a woman too, huh?
What do you got against women? You prefer men, big boy?
I like women. I like all women. I love my mother, Chico.
All right, all right, I take your word for it. Relax.
Can you drive, amigo?
Yeah, like a woman.
<laughs> Very funny. I like you, big boy. Maybe you can help. Maybe you can prove you're a man, huh? Take out the boat. Show me you got some big cojones. And not some little bitty chiquita ones.
No dobra.
Hey, I'm Rico. You the man with the big cojones?
Tommy Vercetti, let's go.
Okay, man. Treat her like a woman.
O co chodzi? Nie wiem. Przepłyń przez punkt kontrolny, aby zacząć test. O mój ty świecie, naprawdę.
Amigo, you're the man, man.
No za dwie minuty, dobra. No to jest szczerze trochę głupie. No, no dobra, no zróbmy to. Wolałbym jakąś rozwałkę. <laughs> Niż takie prowadzenie, tak szczerze. No dobra, no też tutaj mamy... Chociaż nie, no G T A trzy to była Łódź. Była?
Call yourself a man, man?
Kurwa. Czekaj, to bo... Ja też tu nie ogarniam sterowania. Okej, czy ja skręca jak bardziej jak ja jadę, dobra. Okej. Czy czas mi się w ogóle zwiększa, jak ja to wejdę? Nie, dobra, czyli tu muszę tak ogarnąć, spoko. O kurwa, co jest? Czemu mi to tak nagle skręciło? Wypierdalać mi z tą kamerą, kurde. Dobra, jedziemy. Znaczy płyniemy, nie jedziemy, co ja gadam?
You're a little scaredy kitten, baby boy. Go cry to your mommy.
Żebym ci kurwa nie ostrzelił. Dobra, mamy piętnaście na razie minutę, więc myślę, że damy radę. Znaczy no to wiem, no to jakby. Dobra, nice. Teraz tu. O cię chu. Dobra, trzeba to wkręcić ładnie. O, poszło. Dobra, teraz tu.
Not bad. You're a real man.
Tutaj. Tutaj. Na razie jakoś idzie, więc cieszę, cieszę się z tego. Mam nadzieję, że cały test się uda zrobić. O, i o to chodziło, bez takiej kamery. Dobra. Te rampy. Dobra. Fajnie się fajnie udało.
Man, you the man, man! I like you, man. I like you a lot. Anytime, man, because you got cojones, and all my friends, they got big cojones.
Prawie to bez komentarza. No, raczej damy radę. Tam mamy finał. No i dobra, to wszystko.
You got big cojones, amigo.
No, spoko. Wielkie jaja. Super. No to trochę daleko. No ale dobra, czekajcie, bo ja wejść nie mogę. No i cóż, widzowie, ja na razie będę was żegnał. To na razie byłoby tyle. O, dobra, telefon odbierzmy.
Tommy, enough dead man been chatting about you, my dear. Thought you might need something to make you feel better, so Auntie Poulet make you some stew, eh? Come and check me kitchen sometime, okay, Tommy?
No i mamy kolejną osobę blokowaną, czyli ciocię. Dobra, słuchajcie, ja na razie mam... Ja... Morda, frajerze!
What is wrong with Blame me for society's problems.
Oh shit. Dobra. No co, wkurzyłem mnie. Dobra. Ja mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się, cześć.